Jak widzicie, na mojej głowie już nie ma czapeczki, ale musimy zrobić szybkie podsumowanie świątecznej akcji. I teraz Wam przeczytam i uzasadnię, dlaczego taka i taka osoba wygrała daną nagrodę. I lecąc od tej strony, czyli po prawej mojej, czyli waszej lewej, mamy osuszacz powietrza marki Chigo. Wygrała to osoba i majster ten, który jest tutaj na górze, dlatego że miał osiem bodajże łapek w górę, czyli największą, zgłosił się po tą nagrodę i miał największą ilość ocen na plus. Drugie co, oczyszczacz powietrza marki Rotenso, który widzicie tutaj, jest to oczyszczacz Rotenso Wind. Ta osoba wygrała. Dlaczego? Tak samo trzydzieści osiem łapek w górę. Jeżeli chodzi o klimatyzator, to z klimatyzacją będzie trochę inaczej, ponieważ y, pierwszą osobą, którą bym tutaj chciał wyróżnić i do której ląduje klimatyzator Hyundai Elite White o mocy dwa i pół kilowata, to jest y, osoba ta, którą macie tutaj na górze. Dlaczego? Bo ta osoba jako pierwsza napisała, że była grzeszna. Kolejny klimatyzator, który tu widzicie, a zarazem ostatnia y, nagroda z tej puli nagród, y, czyli klimatyzator Hisense Mini Apple Pi dwa i pół kilowata, ląduje do tego majstra. Dlaczego do niego? Ponieważ miał najwięcej łapek w górę, bodajże sześćdziesiąt trzy. Do wszystkich osób zainteresowanych pakietami z pompami ciepła Couton Air Compact wysłaliśmy wiadomości na YouTube, więc sprawdźcie swoje skrzynki. Tak samo postąpiliśmy ze zdobywcami tych otóż nagród. Wszystkim zwycięzcom gratulujemy, za udział w naszej zabawie dziękujemy i do zobaczenia następnym razem. Cześć!